Wszystkim żołnierzom i pracownikom resortu Obrony Narodowej pierwszego Batalionu Strzelców Podhalańskich dziękuję za ofiarną służbę i pracę. Życzę Wam satysfakcji z realizacji zadań wykonywanych pod nowym znakiem oraz spełnienia planów zarówno tych zawodowych, jak i osobistych. Z wyrazami szacunku Mariusz Błaszczak, minister Obrony Narodowej. Szanowni Państwo, kilka słów ode mnie. Jest to dla nas, żołnierzy i pracowników pierwszego Batalionu Strzelców Podhalańskich, olbrzymi honor i zaszczyt, że odbywa się dzisiaj ta uroczystość, w której możemy odebrać z rąk sądeczan sztandar, który jest repliką sztandaru pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich. Jak mogliśmy usłyszeć z ust pana profesora, nikt, kto żyje, nie widział oryginału. Dlatego nigdy w pracach nad tym sztandarem nie używałem słowa kopia. Jest to replika, która odzwierciedla na tyle naszą wiedzę historyczną, na ile było to tylko możliwe. Mam nadzieję, że nie odbiega w znaczący sposób od oryginału. Zapewne trafią się tacy, którzy będą mówić o tym, iż ta nitka nie jest tego koloru, to nie zostało zrobione tak, jak powinno, ale to bardzo dobrze, bo to spowoduje, że będziemy dalej mówić o pierwszym pułku i o ludziach z nim związanych. Dzisiejsze święto tego typu uroczystości to jest właśnie żywa lekcja historii, którą musimy przekazać młodym pokoleniom. Bez tego nie będą wiedzieć, co działo się wtedy, kiedy walczyli nasi bliscy. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym chciałbym serdecznie podziękować szczególnie panu prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej za objęcie uroczystości patronatem, wojewodzie małopolskiemu, wojewodzie podkarpackiemu, wszystkim samorządowcom z ziemi sądeckiej, staroście tatrzańskiemu, który jest tutaj dzisiaj z nami. Wielu ludziom, którzy przyczynili się do tego wszystkiego, aby ten sztandar powstał i miał wartość merytoryczną. Panu profesorowi Jerzemu Gizie, wszystkim ludziom, którzy uczestniczyli w pracach z ramienia stowarzyszenia. Dziękuję wszystkim, którzy są tutaj obecni razem z nami dzisiaj. Szczególne podziękowania kieruję do Karpackiego Oddziału Straży Granicznej. Pani pułkownik, bez pani zaangażowania ta uroczystość nie miałaby takiej wspaniałej oprawy. Dziękuję serdecznie Orkiestrze Reprezentacyjnej Straży Granicznej. Jak zwykle graliście wspaniale i pewnie jeszcze trochę zagracie. Taką mam prośbę. Dziękuję wreszcie wszystkim swoim żołnierzom i pracownikom resortu Obrony Narodowej pierwszego Batalionu. Po tym jak Została wdrożona w życie inicjatywa, błyskawicznie zareagowaliście i mogliśmy zebrać odpowiednie środki, żeby ten sztandar był tutaj dzisiaj z nami. I jak powiedział nasz kapelan Michał na mszy, od dnia dzisiejszego nie będzie żadnej białej karty związanej ze sztandarem pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskich. Dziękuję Państwu.